Działa?
Mhm.
Dzień dobry, drodzy widzowie.
Siema, siema.
Dzisiaj wyjątkowo na odcinku gościmy Supermana.
Spermie, kurwa, zaraz ci dam. Zobacz.
Nogi ze stołu, bo widzowie będą pisać, że zachowujesz się jak cham.
Chcesz? Chcesz? To jest mój dom, mój stół, kurwa, będę robił co chcę.
Wolność ziomków w swoim domku.
<laughs> Tak, dokładnie.
Dobra. Dzień dobry, drodzy widzowie, witamy serdecznie w kolejnym odcinku.
Siemanko.
Dzisiaj taki typowy kanapowy odcinek, bo jesteśmy prosto po pracy.
Kanapowcy.
Skończyliśmy o godzinie 14:30, jest godzina za 10 15 i zapraszamy na kolejny odcinek.
Tak, dzisiaj wyjątkowo raport paprykowy wpłynie z kanapy, nie?
No, w ogóle nie mieliśmy ochoty nagrywać w pracy, bo ciągle w tej szklarni.
<laughs>
Ohara mówi, dawaj, zajedź do mnie, chwilę sobie nagramy tutaj, o czymś pogadamy sobie. Weź cisz, Adrian, telewizor, jak możesz, bo
Tak, bo no właśnie całkiem zapomniałem o tym. Ciśniesz tu, alo, alo, nie będę nikomu mówił, ale alo, alo, leci stare.
żeby tutaj nas... Dobra. Alo, alo w ogóle leci, stary taki serial angielski, nie?
Ta, angielski, nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś leciał na pewno.
Dobra, słuchajcie. Przechodząc do rzeczy, żeby tutaj długo nie zamulać. W robocie nic się nie dzieje, nuda. Ścinaliśmy do godziny 14:30 dzisiaj, tak?
No, nawet przed, nie, bo było...
Jakoś tak, no po 14 skończyliśmy.
Nie, do drugiej, druga 10 byliśmy tu.
No, to jakoś tak.
To druga godzina było wszystko ogarnięte razem z wózkami.
Traci człowiek rachubę czasu przy tej pracy.
Tak, ale tniemy mało, bo
I nic się nie dzieje, także nie nagrywamy na razie w pracy. Nagramy we wtorek. Zostało nam ile ścinki? Jeszcze 3,5 tygodnia.
3,5 tygodnia dosłownie, no.
Bo w środę nam szefuncio mówił, że w środę jeszcze równe 4 tygodnie ścinki.
3,5 tygodnia. No.
Bo wycinka będzie zaczynać się w środę. Także to tyle, jeżeli chodzi o pracę.
Środa, czwartek, tak. No czekaj, no.
Pracodawca ten drugi nas co tam już hasa, nie?
Ta, nasz pracodawca, co już mówił, co był już ten oparzony, no to już hasa.
Jak ty to mówisz?
Wyobraź sobie, że codziennie już
Hasa czytamy chodzi, nie? To jest slang ohary.
zakłada normalnie sztalkapy, na te poparzone nogi zakłada sztalkapy. Tą prawą miał strasznie, bo miał przeszczep skóry robiony i normalnie codziennie sobie biega z biura do biura.
No, no.
Teraz ostatnio zaczął pracować, nie? Topuje tam po jednej rajce dziennie, nie? Mówi, że jeszcze ciężko, bo to trzeba stać w miejscu. No to wiadomo, nie? On powinien jeszcze siedzieć tak naprawdę, ale widać jest w gorącej wodzie kąpany, ta i musi, ta, dziennie robi rajkę i mówi, ale rozkręca się, rozkręca, więc na wycince pewnie też coś pokaże, nie?
Nie może wytrzymać. Dziennie robi rajkę, nie?
No, papryka spadła diametralnie w dół, nie? Bo jest 60 centów, 56 centów, nie?
60 centów.
Więc idziemy tylko na kontrakt, dlatego będziemy szybko kończyć.
Chyba kiepski rok był, bo mieli kupować tą maszynę nową na sortownię i właśnie wczoraj się dowiedzieliśmy, że jeszcze rok się wstrzymają.
Na sortownię, tak.
Także myślimy, że coś tam chodzi o hajs pewnie.
No. Pewnie tak, ale między innymi też gaz.
Gaz strasznie, nie?
Gaz poszedł o kilka razy do góry, więc przekracza cenę produkcji tak naprawdę.
No. No, słuchajcie, gaz poszedł tak w górę, że pracodawca nam mówił, że oni mają jakąś umowę na stałą kwotę, a część mają na niestałą, że jest zmienna.
Na stałe, no.
A niektóre firmy w ogóle nie mają takiej umowy na stałą kwotę, że mają stałą taryfę na gaz. I on mówi, że on teraz przy tych zmianach będzie musiał płacić około 300 euro dziennie więcej.
Ta.
Czyli jak przeliczyliśmy z Adrianem, z Oharem jak przeliczyliśmy, to około 10 tysięcy euro miesięcznie musi płacić więcej za sam gaz, nie?
Dziennie, no. No to już jest taka... No to jest masakra.
I zwykli mieszkańcy też to odczują, tak jak my, bo mówił mi, że przeciętne gospodarstwo domowe będzie około 700, 800, 700-800 euro rocznie będzie więcej.
Ta, no to... No.
Czyli jakieś no 70 euro, tak? Dobrze mówię?
No.
70, 60 euro miesięcznie więcej.
Miesięcznie więcej. No podskoczył o 3 czy 4 razy prawie, nie? W tych firmach benzyna poszła w górę o 20 centów, tam widziałem, nie?
Wszystko poszło w górę, benzyna poszła w górę.
No, a gaz poszedł teraz za metr sześcienny jest 82 centy, nie? No to jest dużo, nie?
No, to jest dużo, no.
To jest bardzo dużo. Więc no ciężko, ciężko, no ale to wszędzie z tego co słyszałem, to wszędzie ceny poszły.
W Polsce też chyba poszedł w górę, nie?
Tak, też poszły do góry. Nie wiem jak dużo, piszcie w komentarzach, bo też nie wiemy. Benzyna wiem, że też pewnie poszła, bo też coś pisali w internecie.
Też u nas poszła. Ty, w ogóle w Anglii nie ma benzyny, słyszałeś?
Słyszałem, coś obiło mi się o uszy, że tam kurde benzyna.
Z Bracholem pisałem i on mówi, że normalnie na stacji nie było benzyny.
Masakra.
Zrobili tylko przez godzinę, była otwarta stacja, jak była dostawa i możesz tankować tylko za 30 funtów. 30 funtów, ale zrobiłaś taka kolejka się zrobiła, że musiała przyjechać policja i sterować ruchem, bo normalnie był Meksyk.
No kurde, wiesz, teraz bez auta, teraz bez ręki. Jak ktoś pracuje gdzieś dalej, to weź teraz dojedź do pracy albo gdzieś, nie?
No i to w kilku miastach nie ma, bo jest taki kanał, co oglądamy, Jarek B2, pozdrawiamy, i on tam zrobił nawet odcinek, że nie ma benzyny.
No. Pozdrawiamy.
Normalnie na stacji była zamknięta.
Jest. No.
Dlaczego nie ma tej benzyny? Nie wiem, z bratem rozmawiałem, mówi dlatego, że brakuje kierowców. Po Brexicie dużo kierowców właśnie brakuje i nie ma kto dowozić, a Angole są niby leniwi, wolą siedzieć na zasiłkach niż robić.
Ta, bo ten po Brexicie. No niby produktów też tam powoli brakuje, nie? Bo dużo było z eksportu wszystko, a teraz po tym Brexicie jest coraz mniej tego wszystkiego, z tego co wiem.
Mhm.
No ale widzisz, no tak to idzie, ten świat zamiast zmierzać w lepszą stronę, to coraz gorzej, nie?
Wszystko drożeje, no.
Zawsze zwykli ludzie dostaną po kieszeni, nie? Bo to, co sobie odłożyłeś teraz, to będziesz musiał wypłacać, kurde, na gaz na przykład teraz, nie?
No.
Bo zima się zaczyna, a oni przed zimą ciach, ceny kilkakrotnie do góry, nie?
Bo wiecie, w Holandii jest tak, że się płaci, jak płacimy za gaz i za prąd, to mamy stałą kwotę tam miesięczną.
No.
Płacimy tam przykładowo 120-150 euro miesięcznie za prąd i za gaz. I na koniec roku jest rozliczenie. Jeżeli zużyliśmy więcej, to mamy dopłatę, a jak nie zużyliśmy to, co płaciliśmy, to dostajemy zwrot.
To się dopłaca. No, dokładnie. No, ale zazwyczaj się dopłaca.
No i teraz zamiast zwrotu podejrzewam, to będziemy dopłacać. A zawsze tak te 200 euro jeszcze nam zwracali w ciągu roku.
I to, no, i to dość sporo się pewnie dopłaci.
A teraz będzie trzeba z 5-6 stówek dopłacić, tak jak liczyłem z Oharą.
No, no, no to już jest ładna kwota, nie? Tak kurde. W ciągu roku.
No.
Niektórzy ludzie, jak wiecie, żyją, mówię, równo z kreską.
To będą mieli ciężko, no.
To będą mieli ciężko na przykład, nie? Nie wiem, w zimę przed farelką chyba. Ewentualnie, nie?
No ale prąd też lekko podskoczył, nie?
Albo... No ale jest tańszy od gazu, nie? To już lepiej się grzać przy farelce niż, wiesz, chatę nagrzać, nie?
No tak.
Ale ci, co na zasiłkach siedzą, to będą mieli lipę na przykład, nie?
Także...
Bo już tak nie będą sobie dogrzewać, nie?
No ale widzicie widzowie, wszystko drożeje, produkty w sklepach też idą w górę.
Ta, piszcie jak tam u was właśnie, czy ceny poszły fest do góry, czy tylko tak minimalnie, czy da się to odczuć.
Ja widzę nawet po żarciu, jak w Holandii podrożało, jak kiedyś kupowałem produkty, jak teraz. W Polsce też drogo, no.
No ale wiesz, benzyna, gaz idzie do góry, no to przez to idzie wszystko do góry, nie? Bo produkcja, wszyscy używają benzyny, gazu, wszystkiego, no to jak to pójdzie, to automatycznie wszystko inne pójdzie do góry, nie?
Tak, no, każdy produkt i tak dalej.
A to niby nie koniec podwyżek, nie? Bo będą z roku na rok coś podwyżać. To jest tylko taki mały, <laughs> mały zalążek, można powiedzieć, przed świętami, <laughs> żeby chyba ludzie za dużo prezentów nie kupowali.
Zalążek, no.
<laughs> No.
No ciekawe właśnie, jak to będzie z tym gazem. No zobaczymy, no.
No, coraz gorzej, nie?
Nie ma co się martwić na zapas, no ale przedstawiamy wam fakty, nie?
Tak, no i piszcie, czy u was właśnie też taka sytuacja jest, czy to właśnie podrożało też tak ten gaz i to wszystko, czy to tylko tu i te bliskie rejony, nie? Bo w Holandii to no tu fest.
W Holandii w całej, no. Bo Holandia co, ma gaz od ruskich, tak?
Ta, ale bardziej podskoczyła niż w Niemczech i we Francji na przykład, nie?
Gaz?
No. No dużo więcej podskoczyło do góry.
Ciekawe czemu.
Nie.
Ogólnie Holandia jest o wiele droższa od Niemiec, nie?
Ta.
Od Belgii, od Francji, nie?
Nie dogadują się pewnie. Ta, no jest droższa, no. Co do tego to można...
Bo jak byłem kiedyś właśnie w Niemczech na zakupach, to widziałem różnicę cen produktów w Holandii, a w Niemczech, to 2-3 razy drożej jest w Holandii, jeżeli chodzi o jedzenie.
Ta, jedzenie, alkohol, wszystko przecież, nie?
W Belgii też jest drogo, też jest drogo w Belgii, bo pamiętam, u nas pracował taki gościu z Afryki, Koulibaly, i on się przeprowadzał z Holandii do Belgii i jeszcze jak tu przyjeżdżał, to jeszcze robił zakupy, bo mówi, że w Holandii taniej niż w Belgii.
No. Do Belgii.
Nie wiem, czy to prawda, może wy widzowie wiecie coś więcej na ten temat, to udzielajcie się w komentarzach.
Ta, no. Może też zależy od miejsca pewnie gdzie, nie? Bo w jakichś tych większych miasteczkach, jakieś tam Antwerpia czy jakieś te, to tam pewnie będzie, wiesz, ceny może zbliżone do tego, nie?
No, jak byłem w Brukseli, no ale to stolica, nie ma co porównywać. No to w Brukseli było drogo, no ale tak samo jest drogo w Amsterdamie, w Paryżu i w Warszawie czy w Krakowie, jak byłeś, nie?
No. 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 No, dlatego mówię, że to gdzieś, no, to gdzieś pewnie na poboczach będzie, wiesz, trochę taniej.
Widziałeś sam w Krakowie, jakie ceny były.
No ale mogą mieć trochę taniej, no. No tu teraz wszystko poszło do góry, więc no. Co zrobić? Nic nie zrobić.
Poszło, idą w górę.
Szkoda, że wypłaty tak nie lecą do góry, nie?
Żeby zarobki jeszcze szły tak w górę, to by było zajebiście.
No, no, to by było dobrze. Oni tak powinni robić, jak idzie, kurde, to do góry, no to zarobki też powinny automatycznie w tym momencie iść do góry.
No ale to by się i tak zrównało, bo więcej zarobisz, to więcej zapłacisz.
No tak, ale no a teraz więcej nie zarobisz, a więcej zapłacisz.
No, zobaczymy, no.
I zawsze w tej naszej kieszeni zostanie jednak trochę mniej tych pieniędzy, nie? To jest właśnie lipa, że zamiast coraz lepiej, to coraz gorzej. W drugą stronę się to wszystko obraca, nie?
No ale co, no my nic na to nie poradzimy, żyć musimy dalej.
To trzeba robić.
Tak to już jest, tak, trzeba robić i ten.
No dobra, to tyle chyba, jeżeli chodzi o takie newsy ze świata <laughs> holenderskiego.
Ta, no. Weekendzik się zaczyna.
Co, zaczynamy weekendzik, zaraz jadę do domu.
No. Ja dużo roboty mam.
Sobota, jutro gala, Fame MMA, nie wiem, czy ktoś ogląda, ja będę oglądał, Ohara tak samo, także piszcie w komentarzach, kto ogląda.
Tak, dokładnie.
Fajna walka będzie Borys Mańkowski i Norman Parke. Śmiesznie się zrobiło, że z KSW walczą Fame MMA, na początku mieli bekę.
A teraz już nie. <laughs> Jak wszystko się obraca.
No i tyle. Galę się obejrzy, parę piwek się wypije na spokojnie.
Ta, do tego jakieś dobre żarcie, nie?
Jakieś dobre żarcie.
No.
Jutro jakiś vlog może, teraz moja kolej, bo wczoraj było Ohary. To może ja coś nagram, może z rana jak wstanę przy kawusi.
Jakiś vlog, no.
Zobaczę, nie?
Ta, teraz będzie trzeba w domu powoli grać, bo kurde ta pogoda jest taka, ostatnio zaczęło tak padać z tym wiatrem, że normalnie za oknem było mleko, no byś nosa nie wystawił, nogi byś nie wystawił, nie?
No widzicie, jak jest teraz ponuro, nie? Jest godzina po 15 i zobaczcie, jak jest ciemno.
No, a jak pada, to naprawdę pada z tym wiatrem, wczoraj wiało, nie wiem, około 40 na godzinę, ale to normalnie masakra była, jak zaczęło padać, to nic nie było widać, no taka struga deszczu, że normalnie bym nie wylazł za cholerę na dwór, więc będzie trzeba teraz coś w domu pokręcić normalnie.
Zocha, ty wariatko. No.
Chyba że przestanie, no to wtedy na szybko się coś wykombinuje, moi drodzy.
Jasne.
Ale to zobaczymy, nie, jak to się potoczy.
I co, Ohara, jeszcze chciałbyś coś powiedzieć? Jakiś wierszyk, nie wiem, coś zarapować do widzów?
Ta wierszyk. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, uważajcie na siebie, trzymajcie się cieplutko, kurczę.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Robi się zimno i niebezpiecznie.
<laughs> Dokładnie, kurczę. Zmieńcie sobie opony już powoli na zimowe, bo nigdy nie wiadomo, kiedy śnieg spadnie.
A, no trzeba zmienić. Trzeba powymieniać. Trzeba powymieniać opony, moi drodzy widzowie.
Tak, a nie warto na ostatnią chwilę.
Nasi drodzy.
No, nie warto na ostatnią chwilę, bo to zazwyczaj zima zaskakuje, tak.
Nie, ja tak koniec października zawsze wymieniam.
No ja też, ale wiesz, tu z dwóch aut musisz, ja to sobie sam wymieniam, to wiesz.
Tu w Holandii ogólnie nie ma śniegu, nie trzeba wymieniać opon, ale w tamtym roku nie było śniegu, a w styczniu jak dowaliło przez tydzień czasu, to jak miałeś letnie, to nie wyjedziesz z parkingu, tyle śniegu, nie?
No nie, ale... Ta, to nie szło wyjechać w ogóle, nie? No nie było szans.
Także lepiej zmienić i...
Mieć to z głowy po prostu, nie?
Ta...
Zawsze też człowiek psychicznie jest spokojniejszy, nie? Że a, mam te zimówki, wiesz, nie?
No zimówki, nie rozjebie się.
Ta, no, <laughs> one same jadą po śniegu.
<laughs>
<laughs> No, dobre, dobre. <laughs> No, ale tak to jest, no, takie przynajmniej, wiesz, psychiczny spokój jest najbardziej, nie?
Ta. Psychiczny.
Tak. No nic, moi drodzy. Bawcie się dobrze w ten weekend.
Co, kończymy? No, dzisiaj taki luzacki odcinek, nie? Zwijam żagiel, lecę do chaty.
Tak. Tak, my wasze zdrówko wypijemy, jakieś piwko później.
Wypijemy piwko, pozdrawia Spinki i Sperman.
<laughs> Zdrówko, mordeczki. Trzymajcie się i do następnego, nie?
Do następnego, no do jutra w sumie, nie? Bo daily vlogi są kontynuowane. Piona.
No tak, dokładnie. Yo!